Cześć, witajcie z tej strony Robert. Zgadnijcie co, dzisiaj jest środa, tak, czyli TechNewsy. Mam nadzieję, że chowacie się gdzieś w cieniu, bo jest dzisiaj bardzo, bardzo gorąco. My przechodzimy do gorących newsów. Gorący był wczoraj, biorąc pod uwagę, że Samsung wrzucił taki teaser z zagadką, którą mogliśmy rozszyfrować. Kto się chciał pobawić, ten już mógł, kto nie chciał albo nie miał czasu, no to już teraz nie musi. E, oczywiście wiadomo było, że premiera dziesiątego sierpnia, jeżeli chodzi o Folda cztery, Flipa cztery i nowego Watcha, e, ale myślę, że taka fajna zabawa to, to był dobry pomysł. Natomiast co do samych telefonów, e, poza tym, że wiemy, że występuje Fold cztery w nowej wersji kolorystycznej, właściwie w dwóch, taka beżowa i taka zielona. Ja zielonego nie lubię, beżowy, no spoko. Flip cztery prawdopodobnie będzie w ogóle super konfigurowalny, bo gdzieś przecieki mówił o tym, nie wiem czy wiecie w ogóle, że są takie urządzenia A G D od Samsunga, które mają serię Bespoke, gdzie możesz właściwie górną część i dolną część lodówki zrobić sobie w zupełnie innym kolorze, w sensie możesz sobie dowolnie to tak na dobrą sprawę skonfigurować i prawdopodobnie tak samo będzie z Flipem cztery. Zobaczymy. Ja nie uważam tego za zły pomysł, bo jakby dostępnych palet kolorystycznych jest kilka, zrobienie sobie powiedzmy górnej części w innym kolorze, dolnej w innym, może być interesujące, jeżeli ktoś ma jakieś takie ulubione kolory, nie jest to zły pomysł. Natomiast oczywiście najważniejsza jest specyfikacja i to, jakie zmiany przyniesie Fold cztery i Flip cztery. Tu za dużo nie wiemy. Pewne jest na pewno to, że Fold cztery będzie szerszy. Dużo użytkowników narzekało na to, że w formie złożonej jest ten pilot do telewizora, no mniej więcej tak jak Sony Xperia jeden cztery, dość cienki, dla niektórych za cienki. Trzeba też pamiętać o tym, że ten telefon Fold cztery złożony, no to jednak są dwa takie telefony, więc jest to trochę grubsze, ale dla wielu osób ten ekran był za wąski i po prostu niewygodnie się korzystało i z klawiatury, i z wielu innych rzeczy, więc teraz ma być szerzej. A jeżeli ta wersja złożona będzie szersza, to po rozłożeniu również, tutaj się nie ma co oszukiwać. Natomiast mm, myślę, że to nie powinien być jakiś wielki problem, biorąc pod uwagę, że z rozłożonego folda i tak korzystamy dwoma rękoma. Ja próbowałem kiedyś jedną ręką, zamykanie, otwieranie jest naprawdę udręką i jest bardzo niebezpieczne, bo telefon może wypaść. Nie, natomiast te wszystkie jakby zapowiedzi, y, które są, bo oczywiście jest zmiana w aparacie, ten główny będzie tak jak y, powiedzmy z serii, y, z serii dwadzieścia dwa, więc będzie ulepszony pięćdziesięciomegapikselowy. Dla mnie powiedzmy to nie są jakieś takie zmiany, na które ja jakoś bardzo czekam. Fajnie jakby oczywiście obydwa ekrany były już adaptacyjne, bo to też nie miało miejsca, były sto dwadzieścia hercowe, ale nie adaptacyjne w obu przypadkach. Natomiast składany smartfon jakby cechuje się jedną rzeczą, właściwie dwoma. Zawias, czyli to jak faktycznie to będzie działać. I tutaj nie mam dużych zarzutów względem Samsunga z poprzedniej generacji, bo to działa już bardzo dobrze. Chociaż y, zwracam uwagę, że przyczepiłem się do jednej rzeczy, że względem poprzednika, czyli Folda tam drugiej generacji, Foldzie trzy, e, nie składało nam się to na płasko, czyli mieliśmy tą przerwę i było widać takie motylki, które powodowały, że no, ten zawias po prostu nie schodzi się na zero, czyli nie łamie aż tak mocno ekranu i żeby to nie wyglądało jak takie, no, taka strzałka złożona po prostu z dwóch e, tafli, to po prostu zrobili tam takie dodatkowe motylki. Mówiłem o tym, to mi się nie podobało, lepiej wyglądało to w wersji drugiej, e, więc to jest rzecz, na którą na pewno będę zwracał uwagę. No i druga, chyba najważniejsza, związana z ekranem, czyli kryza, czy ona będzie widoczna, jak będzie widoczna e, i czy sam ekran będzie odporny. Wiemy dobrze, że wystarczy paznokieć dobrze przyłożyć, żeby taki ekran, nie że permanentnie zepsuć, ale jednak mimo wszystko uszkodzić widocznie na zawsze i ciekawe, czy coś tutaj jakby pokombinowali. Myślę, że to jest najważniejsze. No i szczerze mam, powiedziawszy, mam taką jakby myśl, że mam nadzieję, że zrezygnowali z tego ekranu wewnętrznego, znaczy z tego aparatu pod ekranem wewnętrznego, bo on był dużo gorszej jakości, nadal było to widać, okej, trochę może mniej, ale w wielu scenariuszach, szczególnie przy białym czy jasnym tle, niestety się to dość mocno odznaczało. Wystarczy tam zwykły aparat, mam nadzieję, że po prostu cena się nie zmieni. Baterii nie ma być to samo, ale Snap osiem osiem, yy, znaczy osiem generacji pierwszej z plusem, ten mocniejszy, yy, czyli osiem plus generacji pierwszej dokładnie, yy, więc może będzie zużywał też mniej energii. Zobaczymy, jak finalnie to będzie wyglądało. No, problem Samsunga jest zawsze taki, że wystarczy, że przyspieszyliby proces ładowania, czyli tylko podnieśli moc ładowania i byłoby już nieźle, bo to nie jest tak, że to urządzenie się rozładowuje w oczach, jak Flip, ale no po prostu szybsze uzupełnienie energii zawsze pozwala na to, że no krócej siedzimy pod tym kablem. Myślę, że jest to dość oczywiste. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, ja uważam, że to jest dużo bardziej ciekawa promo, jakby premiera z cyklu wydawniczego Samsunga od S E C moim zdaniem. Nie dlatego, że więcej osób to kupi, tylko ja przyznam szczerze, że jakbym miał wydawać, i mówiłem to już też wielokrotnie, jakbym miał wydawać, nie wiem, na S dwadzieścia dwa Ultra, na Vivo osiemdziesiąt, X osiemdziesiąt Pro i wiele innych smartfonów za ponad sześć tysięcy złotych, wolałbym dołożyć te dwa tysiące złotych, jeżeli mówimy o zakupie telefonu na kilka lat i kupić jednak smartfon składany, tak, no konstrukcja powiedzmy zwykłego smartfona i trochę droższy, no trochę, no dużo droższy, ale jednak mimo wszystko składanego, który jest smartfonem powiedzmy z przyszłości, jest dla mnie dużo bardziej interesująca i poruszałem ten temat już wielokrotnie, więc czekamy do dziesiątego sierpnia. Jeżeli będę, znaczy nie, nie będę mógł nic więcej powiedzieć, ale jeżeli będę miał możliwość gdzieś tam wcześniej obcowania z urządzeniem, no to możecie liczyć na to, że tego dziesiątego sierpnia pewno zejdzie jakieś embargo i wtedy pojawią się materiały również u mnie. Drugi temat, czyżby ludzkość wreszcie rozwiązała jeden z najważniejszych problemów dotyczących smartwatchy? Smartwatchy, które jedni lubią, inni nie lubią. Są oczywiście opaski, smartwatche, które są opaskami, a wyglądają jak zegarki, no i typowe smartwatche, które rzeczywiście no, największy problem mają jakby w, w ogniwach, w sensie one Powinny wytrzymywać jedną dobę i bardzo często nie wytrzymują, biorąc pod uwagę ilość dostępnych funkcji, szczególnie Always on Display, jakieś tam lepsze procesory, żeby to było trochę bardziej płynne, wszystkie łączności Bluetooth, Wi-Fi, czasami L T E, i powoduje to tyle, że zegarek bardzo często na te dwadzieścia cztery godziny nie wytrzymuje. A nawet jeżeli wytrzymuje, powiedzmy, w takim normalnym użytkowaniu, no to w momencie, kiedy zaczniemy z niego korzystać na przykład bardziej intensywnie, tak jak ja, na wakacjach, gdzie mamy jakieś treningi w wodzie albo jakieś spacery i tak dalej, włączymy sobie kilka treningów, przejdziemy się kilka razy na rowerze gdzieś tam i zobaczymy, że korzystając już chociażby z G P S-u, ta bateria znika w oczach. I rozwiązaniem tego problemu, przynajmniej przy jakby stronie androidowej, mają być nowe procesory od Qualcomma. Generalnie one bazują na podobnej architekturze co ostatni Galaxy Watch cztery, natomiast on był od Samsunga, czyli Exynos, czyli wiadomo, że i się bardziej grzeje i troszkę większy ma apetyt na baterię, natomiast nowe modele od Qualcomma to W pięć i W pięć plus. Tutaj różnica jest duża, mówią o tym, że przeskok z dwunastu nanometrów w wersji czterysta na W pięć plus właśnie w czterech nanometrach to jest o pięćdziesiąt procent większa moc, jeżeli chodzi o baterię, to nawet do dwukrotnie większego, większej wydajności. Zobaczymy, no bo znaczy nie li-, nie liczę nigdy na to, że przełożenie się powiedzmy parametrów z papierku będzie miało przełożenie na rzeczywistość. Natomiast te dwadzieścia do trzydziestu procent usprawnień pod względem baterii było już by bardzo sensowne. W sensie, no, w przypadku zegarka to jest właśnie ta energia, której nam brakuje do tego, żeby wyciągnąć całą dobę, żeby po prostu zegarek zawsze podładowywać wieczorem. Ja już mówiłem wcześniej, jak rozwiązuję problem z, z Apple Watchem u siebie, w sensie codziennie jak idę się wykąpać czy pod prysznic, trwa to no, czterdzieści minut łącznie z całą łazienką i przebraniem się, wyprasowaniem sobie jakichś ciuchów i tak dalej. Więc w tym momencie podłączam sobie po prostu zegarek i na ogół jak kończę powiedzmy dobę tak samo, czyli gdzieś tam dwadzieścia do trzydziestu procent, wtedy podłączam sobie zegarek i on te czterdzieści minut przy tej szybszej ładowarce w siódemce jest w stanie się podładować do stu procent, więc ja w, w ogóle prawie nie odczuwam tego braku energii, jeżeli chodzi o Apple Watcha siedem, ale szybkie ładowarki i bardziej energooszczędne podzespoły, myślę, że to jest ta droga dla osób, które chcą z tego korzystać. Kolejna informacja jest o Nothing Phone jeden. Em, powiem szczerze, liczyłem, że uda mi się to jakoś szybciej załatwić, natomiast napisałem tam do P R-u Nothing, e, i niestety muszę czekać w kolejce. No nie mają sztuk, rozumiem, okej, w ogóle to jest też początek na naszym rynku, nie obrażam się, więc przepraszam, jeżeli będzie później ten materiał, ale staram się. E, nie zmieniam to jednak faktu, że, e, mówiłem wcześniej już wielokrotnie, że nawet jeżeli ten telefon będzie dość przeciętny, bo taki jest, e, tym stylem obudowy bardzo mocno się wyróżnia i myślę, że to jest karta przetargowa, w sensie producenci powinni na to więcej stawiać, e, mając na uwadze, że No telefony są nudne, tak? No i różnica w specyfikacji, gdzieś tam na, w papier, na papierze, w jakichś tam mm, procesorach, tu gdzieś trochę lepszy autofokus, tu trochę lepsze zbliżenie. Okej, okej, to wszystko fajnie, dobrze mieć jak najwięcej za, za jak najmniej, ale wygląd jest równie ważny i myślę, że Nothing Phone, no, oparł ten cały P R na tym i myślę, że słusznie. Natomiast pojawiły się już <laughs> pewne problemy wieku dziecięcego pewno, zobaczymy, nie wiadomo jak duża jest skala, ale widziałem sporo postów, no, chociażby na Twitterze, gdzie ludzie pokazują po pierwsze zielone ekrany, czyli taka sytuacja jak z Mate dwadzieścia Pro chociażby, gdzie mieliśmy te wyświetlacze od B O E i tam one były zazielonione, takie zielonkawe po prostu, ale dużo bardziej niebezpieczne moim zdaniem, bo jakby zielone ekrany można zawsze jakąś aktualizacją poprawić. Zresztą to też było robione w przypadku i iPhone'ów, gdzie miały jakieś tam różowe kolory, i w przypadku Samsunga, gdzie wpadały w, w pomarańcz, czy właśnie w różowy również, jakieś tam S osiem kiedyś, ale to też było w przypadku właśnie Mate dwadzieścia Pro. Gorzej, że niestety sporo jest takich zdjęć, gdzie przy aparacie po prostu wylewają się piksele. Coś, co się zdarzyło na moim pikselu, który chyba się rozładował. Tak, pokazywałem wam to, wam to wcześniej. Też mam wylany ekran w pikselu w narożniku. Stało się to nie wiem od czego. Na pewno nie od upadku, bo telefon mi nie upadł. Na pewno nie w tą stronę, chociaż no, to, to nie musi mieć znaczenia. Tak czy siak to, to się może zdarzyć i szkoda, że zdarza się to w tak świeżych telefonach, więc tego trochę jest. No i zobaczymy. No mam nadzieję, że to są jakieś powiedzmy jednostkowe przypadki i ktoś, kto z was kupi po prostu ten telefon, no po prostu nie dopadnie go ta choroba wieku dziecięcego. Ale skoro mówiłem o tym i zachwycałem się wyglądem Nothing Phone'a jeden, to muszę też powiedzieć o tych wadach, czyli o tym, że nie wszystko jest na start bardzo, bardzo dobrze. Ale zobaczymy, będziemy monitorować sytuację, na pewno wam o tym powiem. I ostatnim już dzisiaj newsem jest zmiana. Zmiana, która moim zdaniem jest bardzo dobra, w sensie ona już zaszła w Apple'u jakiś czas temu, natomiast no jak zawsze, Apple, znaczy to nie, to akurat jest na odwrót, czyli w Apple'u zrobili coś pierwsi, ale zrobili to teraz gorzej i po prostu dłużej się na to czeka. Prawdopodobnie w Androidzie zrobione to jest później, chociaż były już jakieś przymiarki do portfeli wcześniej, przecież dobrze to pamiętam i jest szansa, że zrobią to po prostu teraz po czasie lepiej. A mianowicie Google Pay zmienia się oczywiście po prostu w wallet, czyli w portfel. Ja jeszcze tej aktualizacji na żadnym telefonie z Androidem nie mam, pomimo tego, że mam kilka tych takich zupełnie nowych telefonów i ta aktualizacja jeszcze mi się nigdzie nie wyświetliła, pomimo tego, że chyba na którymś telefonie mam w ogóle tą wersję, która powinna być, nie wiem, ona jest jakaś tam oznaczona. W każdym razie te zmiany są no, pod tym względem jakby dobre, że oprócz tego, że teraz możemy też płacić i można dodawać tam karty, będzie można dodawać tam również karty lojalnościowe.
No pytanie, no dla części osób może to być też problematyczne, żeby mieć karty zwykłe, kredytowe, tam bankomatowe, łącznie z wszystkimi lo- lojalnościowymi, bo będzie bałagan, będzie po prostu tylko za dużo. Mam nadzieję, że to będzie jakoś fajnie oddzielone. Po drugie, myślę, że też sporo osób już, nie wiem, chociażby w Stocard e, mają porobione e, te, te wszystkie swoje listy, te wszystkie swoje karty powrzucane, więc raczej oni z tego korzystają, żeby no nie, nie będą się po prostu przenosić, tak myślę. Ale docelowo mają oczywiście się tam pojawić prawo jazdy, dowód osobisty, na razie chyba tylko w Stanach, ale również jakieś klucze do samochodów, do hoteli i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że fajne takie miejsce cyfrowo jedno, bezpieczne, powiedzmy na razie nie mieliśmy żadnych informacji, żeby z Google'a coś wyciekło tak globalnie, więc myślę, że no, stricte są to dużo bardziej bezpieczne miejsca niż takie zewnętrzne aplikacje, które no powiedzmy, no nie wiadomo skąd, jakie mają tam finansowanie, gdzie, gdzie, gdzie się założyły, jaki to startup czy nie startup, jednak taki Apple czy Google myślę, że są dużo bardziej bezpieczne pod tym względem, też wydają pewno na to bezpieczeństwo znacznie, znacznie więcej. Więc ta zmiana również na plus. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze Q and A. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Dajcie znać, jeżeli jakieś newsy są dla Was bardziej interesujące. No, wiem, że są jeszcze newsy, o których byście chcieli usłyszeć, szczególnie dotyczące takich małych telefonów, takich fajnych, które lubicie. W zeszłym roku też Wam się podobał. I jest od firmy na A i telefon zaczyna się na Z, ale nie mogę o nim za dużo powiedzieć i myślę, że możecie się domyśleć dlaczego. A ja Was zapraszam oczywiście na kolejne Q and A za tydzień, a w tym tygodniu na pewno pojawi się jeszcze jeden albo dwa odcinki. Robię też taki eksperyment, eksperyment, o który wy mnie prosiliście wielokrotnie, w sensie podejrzewaliście coś, co się dzieje w ogóle na rynku i zastanawialiście się, czy to faktycznie ma rację bytu, a ja to sprawdzam, więc niedługo więcej informacji. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.